Cześć kochani, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku byka. Jest to czytanie dla Was na wrzesień. Zobaczymy, jakie energie do Was idą, co się będzie działo dla Was. Ok. Rozpoczynacie wrzesień z bardzo gwałtowną, bardzo intensywną energią wieży, jako energii głównej. To znaczy, że nastąpi jakaś gwałtowna, jakaś nagła zmiana, która niekoniecznie była spodziewana, natomiast jest ona powiązana z bezpieczeństwem finansowym. Na to wskazują karty i na to musicie uważać. Ósemka monet jest to karta mówiąca o regularnej, stabilnej, zwykłej pracy. Tak więc możecie się spodziewać jakiejś informacji, jakiejś wieści z Waszego miejsca pracy, coś związanego z Waszym stałym dochodem, coś związanego z Waszą regularną pracą może ulec zmianie, może nadejść jakaś informacja o tym, że będziecie musieli zmienić zakres swoich obowiązków, być może będą jakieś tutaj problemy finansowe, nie będą w stanie Wam płacić tyle, ile do tej pory. W każdym razie jest tutaj coś, jakieś tąpnięcie, jest tutaj jakaś nagła zmiana. Zresztą karty mówią przede wszystkim o tym, że jest to związane z pieniędzmi, jest to związane ze stabilnością finansową. Nie ma tutaj za bardzo wzmianki o kwestiach emocjonalnych, kwestiach uczuciowych. Aczkolwiek możemy to jeszcze podciągnąć pod sprawy związane ze stabilnością w domu, ze stabilnością związaną z Waszym ogniskiem domowym. Natomiast przede wszystkim właśnie skupiałabym się tutaj na kwestiach związanych z Waszą pracą zawodową. W drugim tygodniu mamy jako główną energię dwójkę mieczy, czyli wybór, czyli rozdroże, nieumiejętność podjęcia jakiejś decyzji. Macie dwie opcje i staracie się podjąć jakąś decyzję, staracie się pójść w jakąś stronę. W dopowiedzeniu mamy cztery buławy, czyli jest to w dalszym ciągu kwestia stabilności, jest to kwestia w tym przypadku bardziej domu niż kwestii zawodowych. Być może będziecie mieli tutaj jakieś rozterki dotyczące tego, czy warto zostać na przykład w tym domu, który macie obecnie, który wynajmujecie obecnie, czy opłaca Wam się dalej inwestować w w daną nieruchomość, czy opłacalne jest zostanie w miejscu, które jest w chwili obecnej zbyt drogie dla Was i może warto byłoby zmienić miejsce zamieszkania. W każdym razie jest to coś związanego z Waszą stabilnością, z domem, z tym, co budowaliście do tej pory. Jest tutaj jakaś rozterka, jest tutaj jakieś rozdroże i w tym drugim tygodniu września będziecie się zastanawiać, w którą stronę pójść. W trzecim tygodniu września mamy przede wszystkim tutaj kartę rycerza buław, czyli zaczynacie działać. Wchodzicie w energię działania, wchodzicie w energię tworzenia, zaczynacie iść w jakimś kierunku, decyzja została podjęta i jesteście zdecydowani na to, że warto wyjść już z tej energii czwórki mieczy, czyli energii spoczynku, energii regeneracji, energii braku działania, bardziej myślenia, zastanawiania się nad tym, co zrobić. Odchodzicie od planowania, odchodzicie od tej medytacji, odchodzicie od zastanawiania się, w którą stronę pójść, natomiast przechodzicie właśnie w energię rycerza buław, czyli chcecie działać, chcecie już zacząć realizować ten pomysł, chcecie realizować siebie, chcecie realizować tą podjętą ścieżkę, która uważacie, że będzie dla Was najlepsza, a najlepiej się w niej zrealizujecie. Tak więc ewidentnie jest tutaj przejście od planowania do działania. W ostatnim tygodniu września mamy dwójkę monet jako główną energię, w dopowiedzeniu mamy rycerza monet, czyli decydujecie się na to, żeby powoli realizować ten swój pomysł, żeby powoli realizować te działania, które zaczęliście w poprzednim tygodniu, w przedostatnim tygodniu września. Macie świadomość tego, że te działania nie będą gwałtowne, że to nie będą działania spektakularne, że one nie będą wielkie, natomiast będą związane z tym, w jaki sposób prowadzicie się na co dzień, w jaki sposób realizujecie zadania dnia codziennego, o czym właśnie mówi karta dwójki monet. Będziecie skupieni przede wszystkim na tym, żeby zrealizować te wszystkie małe projekty, te wszystkie małe rzeczy, które zawsze realizowaliście na co dzień, w które byliście zaangażowani każdego dnia. Macie świadomość, że jeszcze jest dużo do wypracowania, jest jeszcze dużo do nauczenia, jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia, natomiast będziecie się skupiać na tym, żeby jak najlepiej realizować te zwykłe małe rzeczy i żeby one doprowadziły Was do jakiegoś większego celu. Ewidentnie jest we wrześniu dla Was jakaś bardzo duża zmiana. Te pierwsze dwa tygodnie września mówią o tym, że będziecie od czegoś odchodzić. Następuje jakaś zmiana, nadchodzi do Was jakaś informacja, która będzie niezwykle gwałtowna, która zmieni to, w jaki sposób żyliście do tej pory, w jaki sposób realizowaliście tą swoją rzeczywistość, w jaki sposób przebiegał każdy dzień. Jest to przełamanie rutyny i jest to karta wieży mówi o tym, że Wszechświat decyduje o tym, że nadeszła pora na zmianę. Być może odkładaliście coś, nie chcieliście się przyznać do czegoś, nie chcieliście się przyznać do tego, że coś Wam szło źle, że z czegoś byliście niezadowoleni, być może nie lubiliście tak naprawdę swojej pracy do tej pory. I teraz nadchodzi moment, w którym tak jakby wszechświat decyduje za Was, że tak, to jest właśnie ten moment, to jest właśnie ten tydzień, w którym wszystko musi się zmienić po to, żebyście mogli budować na tych fundamentach coś zupełnie nowego, coś lepszego, coś, w czym będziecie się naprawdę realizować, w czym będziecie spełniać swój potencjał, w czym będziecie mogli realizować swoje talenty i w co będziecie mogli włożyć swoją energię. O czym tutaj właśnie mówi rycerz buław, bo w trzecim tygodniu nadchodzi energia, nadchodzi moment, w którym chcecie realizować siebie, w którym chcecie pójść w tym nowym kierunku. Czujecie, że to jest to, bo to jest karta pasji, to jest karta spełnienia, to jest karta mówiąca o tym, że czujemy się szczęśliwi w działaniu. Nie do końca zdajemy sobie jeszcze sprawę z tego, jaki będzie wynik końcowy. Zdajemy sobie sprawę natomiast z tego, że nie mamy wystarczająco jeszcze dużo doświadczenia, nie wystarczająco dużo wiedzy. Natomiast mamy entuzjazm, mamy pasję, mamy to coś, co nam pomaga przejść przez trudne chwile i co tak naprawdę w dłuższej perspektywie pozwala nam osiągnąć sukces, dlatego że jeżeli mamy wystarczająco dużo zapału, mamy wystarczająco dużo energii i mamy w sobie dużo tego entuzjazmu związanego z działaniem, z pracą, z realizowaniem swoich pomysłów, to w ostatecznym rozrachunku właśnie dzięki temu osiągamy sukces. Tak więc, moi drodzy, to jest właśnie przesłanie na wrzesień dla Was. Realizujcie się, nie bójcie się tego nowego wyzwania, nie bójcie się przejść przez tą próbę ognia w ciągu tych pierwszych 2 tygodni września. Podsumowując, w pierwszym tygodniu września następuje ta gwałtowna zmiana, w drugim tygodniu zastanawiacie się, w którą stronę pójść, w jaki sposób zrealizować tą zmianę tak, żeby wyszła Wam na dobre, żebyście mogli w dłuższej perspektywie realizować swój pomysł główny, który gdzieś tam siedzi z tyłu głowy. W trzecim tygodniu decydujecie się na odejście z energii planowania, z energii medytowania nad tym, z energii zastanawiania się, przeczekiwania i wchodzicie w energię rycerza buław, czyli energię działania, entuzjazmu i pasji. W ostatnim tygodniu września realizujecie wszystkie te małe rzeczy, wszystkie małe obowiązki, realizujecie się w codzienności i zdajecie sobie sprawę z tego, że to wszystko wymaga czasu, realizowanie waszego pomysłu i realizowanie tej nowej ścieżki, nowej drogi. Jest to inwestycja długoterminowa, natomiast jesteście pogodzeni z tym, że będzie to zajmowało dużo energii, że będzie to zajmowało czas, ale akceptujecie ten fakt, akceptujecie to i czujecie się dobrze w tych wszystkich wyzwaniach, małych wyzwaniach, które do Was przychodzą na co dzień.
Moi drodzy, jest to dobry miesiąc, jest to miesiąc, który pozwoli Wam się wyzwolić z czegoś, co było tak naprawdę dla Was trudne, co było dla Was trudne do przejścia. Decyzja zostanie jakaś tutaj podjęta i będziecie mogli w końcu odetchnąć i zacząć realizować się w zupełnie czymś innym. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze, wszystko pójdzie sprawnie. Jeżeli podobają Wam się moje filmiki, serdecznie zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.